Weźmy na przykład Lando Norrisa i Grand Prix Stanów Zjednoczonych, gdzie była
Afera taśmowa.
afera też ma, no właśnie, ale wrócimy do tego zaraz, jak tylko zgasną czerwone światła i w tej chwili właśnie zaczynamy Grand Prix Japonii. I kto będzie pierwszy do zakrętu numer jeden? No i wychodzi na to, że jednak Szymon Żak będzie przewodził stawce, a tutaj bardzo ciasno za nim. Tylko naprawdę chyba można mówić o olbrzymim szczęściu, że o, kontakt między Alpine i Mercedesem. Tutaj Anon no nie daje sobie, nie daje sobie za łatwo odjechać rywalowi z ekipy z Brackley. Trzyma się naprawdę blisko Ignacego Grabowskiego, a no, czołowa trójka stopniowo zdaje się od reszty stawki oddalać i też rozjeżdżają się też między sobą.
No, powiem tak. Odwaga jest czasami nieoceniona, a teraz Fifek będzie się odgryzać na Frączaku, aczkolwiek ciężko. Tutaj chociaż nożyce zakłada w tym momencie kierowca Haasa i to się uda bardzo bliziutko za Red Bullem prowadzonym przez Frączaka, ale nie, ostatecznie nie udał się ten manewr, ale naprawdę tutaj pomysł, jeżeli chodzi o kierowcę Haasa na odgryzienie się swojemu rywalowi, był genialny.
A i też zdaje się, że Mercedes też planuje się dołączyć do tej zabawy.
No i chyba problemy jakieś Frączaka, musiało go tu mocno rzucać, ponieważ na chwilę stał się duchem, stracił dwie pozycje na rzecz Fifka, z którym wcześniej walczył, teraz Ashok jeszcze wbił się przed niego. Za nim jest chyba M K X, tak mi się wydaje, Marciniak z nazwiska, więc przypuszczam, że to jest stary, dobry M K X, znany już w tej lidze.
Tak, tak, tak.
Czyli to jest normalne u niego. Widzimy, że tutaj Ignacy Grabowski.
Teraz koło w koło, no właśnie, Grabowski z Suskiem, koło w koło przez moment na wyjściu z łyżeczki. No jednak y, nikt nie znalazł w sobie na tyle odwagi, żeby w sto trzydzieści R zaatakować, jak swego czasu Alonso zaatakował Schumachera.
No tak, ale nikt tutaj nie ma dwójki dzieci i żony czekającej w domu. Raczej.
A to też racja.
Po-, podkreślam, że raczej, bo niekoniecznie jestem pewny co do wieku wszystkich kierowców, ale wydaje mi się, że Ignacy i A M G raczej z tego co wiem, to żony nie mają, dzieci tym bardziej nie. Jachu zbliża się do niego i będzie teraz atak do szykany, broni się to inteligentnie, czy będzie atak wewnętrzny? Nie, markował, przyblokowane koło ze strony kierowcy McLarena. Lepsze wyjście powinien mieć tej Mercedes, będzie mieć D R S, za to w ekipie McLarena raczej tego nie będzie, tak jest, nie ma D R S-u. Także Mercedes tutaj wypracował sobie, wykorzystał ten błąd, pierw w łyżeczce, nacisnął na niego, wypalił on trochę R S-u, mówił o Michale, no i wtedy Całą robotę wykonał tutaj kierowca ekipy Mercedesa, walka w pierwszym sektorze, no niby o nic, no niby po opozycję poza punktami, rozbity w tym momencie przednie, przedni płat spoilera w ekipie Ferrari. Miałem powiedzieć, że samochód, ale na szczęście gra i, i ten styl kolizji spowodował tylko uszkodzenie przedniego spoilera, bo mogło to się skończyć znacznie gorzej. Trudność tego toru, czego się nie spodziewałem, może jakieś przegrzewanie opon, szczególnie kiedy idziesz za drugim kierowcą, to bardziej nadwyrężasz te opony, no i rezultat sam siebie jawi, a w tym momencie jawi nam się na siódmej pozycji Vettel dwadzieścia cztery, który wyprzedził Fifka z ekipy Haasa.
Jeśli chodzi o czołówkę, no to jako jedyni na torze na swoich oponach typu medium zostali Anon, Wojtek Skrzypek, Fifek i Aszoch. A do, ale rozstrzały między nimi są dosyć spore, więc raczej walki bym się tutaj nie spodziewał, chyba że o, nie kraczmy tutaj, ale jakby któremuś z nich niestety, niestety nie, nie za bardzo wyszedł pit stop, no to jakaś walka do T jeden z tego mogłaby być. Szymon Żak prawie dwie sekundy szybciej, znaczy no, przed Jakubem Pietą i dalej kolejne dwie sekundy z tyłu Paweł Susek.
Jako pierwszy zszedł poniżej jeden trzydzieści, jeżeli chodzi o okrążenia.
Tego jeszcze i wraca po prostu do intensywnej walki o podium, a tymczasem Filip Frączak łapie trzy sekundy za limity toru. No i teraz
Pierwszym kierowcą, który to zdobył, to był Michał Przygodzki, teraz Filip Frączak, więc panowie sąsiadujący, siódma, ósma pozycja.
e,
Dlatego wracając do walki, pierw McLarena z Mercedesem, którą zapewne za chwilę zobaczymy, manewr dosyć bezpłciowy, z jeszcze z wykorzystaniem systemu D R S na prostej startowej zapewne. Co do Meksyku, no to V S C w przypadku Sainza się obroniło ze strony tego, co F I A powiedziało, ale za to ta decyzja y, meksykańskiego organizatora no jest dosyć dziwna.
nawet gdyby Cadillac miał faktycznie na początku szorować pod nie stawki, tak jak to ująłeś, no to myślę, że co najmniej se-, jeden sezon będą w stanie utrzymać się na gridzie. Tak jak te słabsze ekipy z dwóch ostatnich dekad, na przykład takie Super Aguri, no to wytrzymało dwa sezony z hakiem, a, a czy nawet najsłabsze z, najsłabsza z ekip, które debiutowały w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli H R T,
Na dół pod film, a w tym momencie chyba problemy ze strony Moto Moto, tak jest.
Mógł zahaczyć o trawę i w związku z tym obrócił się w ostatnim zakręcie. Czy zdąży wrócić zanim... Tak, wychodzi na to, że no zdążył. Ale pff, no co to miało być? No on się ewidentnie rozbił celowo na linii mety.
No ale Moto Moto, no nie w ten sposób, no.
Trochę szkoda, bo tutaj... O!
A M G z karą przekroczenia delty i teraz będzie mieć za to przejazd przez aleję serwisową. No jak da się popsuć wyścig? Jak da się sobie pokrzyżować plany, to tylko to w taki sposób. No, w tym momencie
Mocno zblokowane koła u Grabowskiego, ale i to no może być jednak bardzo dobra okazja dla Anona i możemy zobaczyć faktycznie Alpine za moment na podium.
zjechał mu. No, no wziął i mu zjechał, no.
Tak.
<laughs> Tak to wyglądało z naszej perspektywy, no.
No wiedział, że wiedział po prostu, że bez D R S-u nie ma szans się nijak obronić.
Podszedł. Załamanie, rozczarowanie, ro-, rozgoryczenie w McLarenie, aczkolwiek nic z tego, mm, nic z tym nie zmienimy. Teraz walka bok w bok tutaj pomiędzy Hamzą a Anonem i kto wyjdzie górą? No, Anon to jeszcze lekko poprawiał linię swojego samochodu, ale blisko było pomiędzy tymi panami, aczkolwiek z szacuneczkiem. No nie wiem, no zobaczymy, bo zostało jeszcze kilka zakrętów, także może jeszcze ktoś jakiś błąd popełni. Ci panowie najbliżej, bo ewentualnie jeszcze Fifek na M G, chociaż tu będzie ciężko, wydaje mi się, że M G raczej już jakichś tam większych błędów nie popełni. Jestem załamany, jeżeli chodzi o dzisiejszy niefart ze strony Pawła. A w tym momencie, proszę Państwa, widzimy kierowca Ferrari, który zastąpił bardzo godnie Kacpra Piekarczyka. Szymon Żak w tym momencie zwycięża Grand Prix Japonii na torze Suzuka, wpada na pierwszym miejscu na metę i jak w kwalifikacjach miał dwie trzy dziesiąte przewagi, tak też w wyścigu potwierdza, że ta przewaga nie była przypadkowa, cztery sekundy nad Jakubem Pietą, czyli oczywiście Hamzą, następnie Anon i na kolejnych pozycjach duet Mercedesa, czyli Grabowski i Yahoo F jeden. To chyba jeden z rezerwowych, który również dobrze się zaprezentował.